Ja jestem Dora, a to jest mój warsztat. Witam serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj kolejna dziwna historia, pierwsza w tym sezonie. Naszym pacjentem jest Hyundai Cupe. Mało ważne z którego roku, mało ważny jaki silnik. Ważna jest, słuchajcie, jego historia. E, historia tego samochodu jest taka, że no tutaj już nasi byli, nasi grzebali i nasi spier... Żeby Wam opowiedzieć w skrócie tą historię, posłużę się wiadomością, którą otrzymałem od klienta. Także poczekajcie, ja sobie zobaczę, co tutaj było nakichane. Mam tą wiadomość. Słuchajcie, historia wygląda następująco. Auto było kupione we wrześniu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i od początku z klimatyzacją był problem. Sprzedający dobił ją przed sprzedażą i do kolejnej wiosny starczyło, ale chodziła głośno, chyba głównie przez uszkodzone sprzęgło. Wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została dobita ponownie, a wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego ostatecznie odmówiła posłuszeństwa. Rozleciało się, słuchajcie, sprzęgło, kompresor stanął dymba. Okej, dobra, spoko. Zaprowadził klient do warsztatu ten samochodzik, gdzie mechanik stwierdził, że układ trzeba wypłukać, wymienić skraplacz i oczywiście kompresor. No i tutaj już mi coś się nie podoba, bo przy zatartym układzie wymiana tylko skraplacza. Mm, już brzmi ciekawie. Lecimy dalej. <clears throat> Skraplacza i, i kompresora. Miał do tego taki wąż z butlą i manometrem, jaki kiedyś prezentowałeś na filmie. No bo pan z reklamy YouTube'a zobaczy, robi do, robię dobrze, no to mówię, a czemu nie, niech spróbuję naprawić. I dlatego tu przyjechał. Do tego poszedł baniak pięciolitrowego jakiegoś specjalnego siuwaksu do płukania klimatyzacji. Siuwaksu. <laughs> Usługa nie była specjalnie droga, ale wystarczająco, żeby uwierzyć, że wszystko zrobione jest dobrze.
Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git.
No i słuchajcie, radość trwała niestety około trzy cztery miesiące i znów zaczęła się głośna praca kompresora.
Więc załączał klient ją tylko doraźnie, jak była potrzeba. Miarka się ostatnio przebrała, hałas coraz gorszy, wyraźne obciążenie silnika, a efekt chłodzenia mizerny. No i kiedy klient sięga pamięcią, w warsztacie nie mówili nic o czyszczenie, oczyszczeniu lub wymianie zaworu rozprężnego i nie wiedział klient, że nie grozi, aha, że i, i nie widziałem, żeby na grodzi było coś dłubane, więc na dziewięćdziesiąt dziewięć procent go nie ruszali. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest konieczne. A więc klient zaprowadził samochód do kolejnego warsztatu, jakieś trzy tygodnie. Z tamtego nie miałem żadnego pokwitowania za robotę i nie chcę mieć z nim nic więcej do czynienia. Tu mechanik spuścił czynnik, nie pytał klient, ile go było, zdjął kompresor, oddał do sprawdzenia do jakiegoś warsztatu zajmującego się chyba regeneracją, gdzie stwierdzili, że jest zatarty i nic z tego nie będzie. Jedziemy dalej. Tego ostatniego kompresora nawet jeszcze nie odebrałem. Ten, co do Ciebie przywiozłem, czyli ten, który ja tutaj mam, jest oryginalny, Nissensa i tutaj nic nie było grzebane. Spytali, czy składać wszystko do kupy, ale klient zareagował, że nie ma sensu opłacania kolejnej roboczo godziny, no bo już się przejechał na tamtym warsztacie. No i co? Zdjęta jest rozpórka kielichów pod maską i osłona silnika są w bagażniku, bo w ten sposób łatwiej było im wyciągnąć kompresor do góry. Pasek zaciął, żeby się nie wkręcił w pozostałe elementy. No i klient mi napisał, daj znać, czy to wystarczy, czy opisać coś jeszcze. No i po takiej mojej głębszej, słuchajcie, analizie tej wiadomości zadałem jeszcze jedno pytanie klientowi. Ile za to wybecalował? Ile go w sumie kosztowała naprawa układu, który nie działa? I teraz słuchajcie uważnie. <laughs> Lista jest ciekawa. Pierwsze, dobijanie klimatyzacji sześćset złotych. Zeszłoroczna robota z częściami, czyli ten remont, dwa i pół tysiąca złotych. Później znowu z powrotem warsztat sześćset. Później znowu naprawa za tysiąc sto. No i na ten moment naprawa klimatyzacji wyszła cztery tysiące osiemset złotych, a wartość, wartość auta przy zakupie w granicach dwunastu, czyli trzydzieści trzy procent wartości auta na naprawę klimatyzacji poszło tak fiu, i tak chyba sobie setkami każdy rzuca na lewo, prawo. Dobra, słuchajcie, moje zadanie jest takie, żeby to wszystko przywrócić. Klient dostarczył mi części, zapomniał o czujniku wysokiego ciśnienia, który ja już zamówiłem, jutro go będę miał. Zadanie postawione takie, to ma ożyć i to ma działać i to ma być zrobione w prawidłowy sposób. Słuchajcie, dla mnie to chleb powszedni, tutaj nie ma kłopotu, ale znalazłem kilka fajnych tematów, bo ja już przygotowałem sobie ten samochód, yy, rozebrałem go po części, żeby tam parę rzeczy posprawdzać. Najpierw sprawdzimy sobie kompresor, który tutaj był zamontowany. Ja teraz nie pamiętam w wiadomości, czy to był nowy, czy regenerowany. W każdym razie fizycznie ten, który był przy zakupie, zatarł się, poszedł do firmy Krzak i on tam po prostu chyba już nie był w stanie, nie byli w stanie nic z niego zrobić. Na ten moment kompresor miałem w bagażniku, nie wiem, czy to jest nowy, czy to jest po regeneracji, ale warto, słuchajcie, zobaczyć do środka, dlatego zapraszam Was serdecznie na dalszą część tej, tej, tego epizodu, bo co ja tutaj za jakieś sznapsy znajdę, bo mogę znaleźć ich pewnie sporo, ale według historii klienta, no było, słuchajcie, to źle zrobione, remont i tylko wymiana skraplacza. Oni płukali go na bypassie? Hmm. No ja jestem ciekaw. Dobra, biorę sprężarkę, mam tylko jeden dekiel ściągnięty. Pokażę Wam, co jest w tej sprężarce. No i polecimy dalej z tematem. No to co? Ja Was zapraszam na dalszą część materiału. Co tu będzie, nie wiem. To się wszystko, słuchajcie, okaże. No to lecimy z tym koksem. Dobra, słuchajcie, tu jest ten kompresor, który był w bagażniku. Klient mi fajnie go zostawił, żeby coś tam zweryfikować. Ale zanim to zrobimy, mamy czujnik, prawda? Nie wiem, czy kamera to odda. Jak nie, to tu się pojawi zdjęcie. Tu jest, kurde, wszędzie szaro. Czyli tu się musiało mielić. Naprawdę musiało się ostro mielić. Dalej. Zawór rozprężny. Słuchajcie, to też Wam zdjęcia pokażę, dlatego że ja już sobie go przygotowałem, rozwierciłem do płukania, ale można spojrzeć po jego elementach w środku, że no ciekawie nie było. Yy, no to jest wszystko takie czarne, brudne, ale to jest pikuś tam, słuchajcie. Ściągamy sobie cztery śrubki. Według katalogu sprawdzałem, to jest niby tłokowa sprężarka. Ja tylko odkręciłem te cztery śrubki, nic więcej. Patrzcie. No, na to jest na tłoczeniu, suction, y, tak, drain. Czyli to jest na tło-, to jest tłoczenie, to jest ssanie. No tutaj bardzo zacnie to wygląda, widać, że uhuhu, lala, sialala. Pal-, paluszkiem, no dobra tam, dotkniemy paluszkiem. Yeah. O kurwa. No i palca mam brudnego, oj żeż ty w dupę. Dobra, teraz tutaj mamy, słuchajcie, yy, już bezpośrednio yy, sprężanie, ssanie na sprężarce. Na ssaniu zobaczcie, że jest fajne ziarno. Nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, zoom, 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 zoom. Będzie to widać? A czekajcie, jak damy lampkę. O, właśnie. Widzicie to? To musiało wrócić z powrotem, więc na pewno parownik jest zafajdany, jak nie wiem co. Tu, jeżeli chodzi o sprężanie, to nawet nie wspomnę. Nie wspomnę też o tym, że rurki, które ja tutaj rozłączałem, były tak zapierdolone, brzydko mówiąc, że trzeba było młotka przecinaka używać. Zawór rozprężny, słuchajcie, jest w tamtym miejscu. Czekajcie, lampkę może wezmę, drugą. Zawór rozprężny jest tutaj. O, ogólnie yy, fajnie zrobione. Yy, pas do góry, osprzęt pasa, skraplacz wychodzi, skraplacz jest tutaj. Możemy spojrzeć sobie do otworów skraplacza, czy tutaj widać jakiś... O kurwa, widać. Czekajcie. A, z... No jak nie, to wiadomo. Jak nie, kamera nie chwyci, to sobie... Mm, o, widać coś? Widać. I to Wam pokażę zdjęcia. Na zdjęciach lepiej to będzie widoczne. Jeżeli się uda, to osuszacz z niego wykręcimy. Tak, jest koreczek, słuchajcie, wyciągniemy go tak z ciekawości. Skraplacz jest nowy, słuchajcie, zobaczcie. No kurde, Ile on tutaj ma? Rok? Półtora? Przecież to nawet jest dobrze, kurde, dobrze się nie rozkręcił. Yy, ten zawór. Zawór jest tutaj, słuchajcie, dojście jest. No ja już nie miałem zdemontowaną sprężarkę, więc dlatego może mi jest łatwiej. Yy, zawór jest tam, w tamtym miejscu. Kurde, czekajcie. Yy, tu dokładnie, tam. Nie wiem, palca, sorry. Tam, w tamtym miejscu, fajnie tam rurki widać. Każda rurka czarna, nie szara. Wszystko jest spalone. No powiem wam teraz, yy, co chcę zrobić. Chcę zrobić to, żeby wziąć yy, zawór, przykręcić, połączyć adaptery, włączyć maszynkę do płukania, puścić ten parownik, bo tutaj poświęcę prawdopodobnie cztery bite godziny na płukanie samego parownika. Jaką metodą? Czy zrobię kierunek jedną w drugą, a potem sekwencyjnie, albo cztery godziny sekwencyjnie, nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić, co w ogóle wyleci, ale ja przypuszczam, że tu będzie case, spróbuję włączyć kamerę na ten pierwszy strzał, jak wyleci. No i co? No i będziemy lecieli dalej. Biorę się do roboty i zaraz dalej e, włączam kamerę i nagrywam. Jak będą jakieś efekty, będzie coś ciekawego. Dobra, słuchajcie, yy, mam ten skraplacz. Bierzemy się za odkręcanie. Na razie patrzymy, jak widzieliście na filmie, to yy, z płukania myślałem, że będzie naprawdę kejza, jednak się, w parowniku się okazało, że jednak jej nie ma. O kurwa. O, ale to jest kurwa drobno zmielone. Czekajcie, sobie to położę tu i wam pokażę. No jak na nowy skraplacz to słabo. A tam, czekajcie, muszę to wyłowić czymś. O, jelci! Fucking shit. Dobra, nic się nie stało. Żyjemy. Uwaga. Trzy, cztery. Nie no, kurwa. Nie no, to jest przesada, ja rozumiem tam dwa centymetry na dole. Ale on jest cały po szarawy. Czekajcie. Dobra, skarpeta fuj. Lampę weźmiemy. Czekajcie. Co tu jest w środku? Czy my coś widzimy? Czy my coś zauważymy? No nie, tak ciężko będzie. W każdym razie tutaj ewidentnie widać. Nie wiem, w taki sposób o. Słuchajcie, jak na nowy skraplacz, który za długo nie ma, to słuchajcie, historia, no co tutaj mogło być? Hipotetycznie mogli wypłukać na bypassie, czyli tak naprawdę nie byli w stanie przepłukać tego układu w prawidłowy sposób. Kurczę, moment, spadło, uderzyłem ręką. E, mogli to źle przepłukać.
Pierwsza opcja, druga opcja. Za, wymienili skraplacz, zamontowali nową sprężarkę. Bo ja tam źle zrozumiałem. Tą, co ja wam pokazywałem, to to jest ta, która tutaj była oryginalnie przy zakupie. A ta, która była później, później była wymieniana jedna, to ona poszła i się okazało, że z niej, że jest zatarta i z niej nic nie będzie. A ta była właśnie zdemontowana, więc tak naprawdę to, co my tutaj sprawdzaliśmy, to to było tylko sprawdzenie kompresora, który był przy zakupie. My tak naprawdę nie mamy tego całego syfu gnoju, dlatego że ta sprężarka, która ten syf miała, poszła do firmy, gdzie regenerują i z tego zrozumiałem, że klient jej nie, odbe- nie odebrał. Chyba tak to była ta historia, więc ja tam się pomyliłem. Bardzo przepraszam, zwracam honor wszystkim, bo tutaj się pomyliłem, ja się pomyliłem, tak. Dobra, płuczemy dalej, słuchajcie, parownik, przygotowujemy kompresor do montażu. E, rurki trzeba przepłukać, a rureczki to chyba standardowo. Pamiętajcie o zachowaniu e, zasady pięćdziesiąt procent, chodzi o olej, pięćdziesiąt procent kompresor, dwadzieścia procent parownik, dziesięć skraplacz, dziesięć osuszacz, w tym przypadku jest on zintegrowany, osuszacz z skraplaczem, dlatego tam dajemy dwadzieścia procent i dziesięć procent to są, słuchajcie, przewody. Oczywiście odpowiedniego oleju. Ja tylko to tak szybciutko nagram, jak to się wlewa, zlewa i tak dalej. Montaż, no i będziemy później rurki płukali, wysuszymy, osuszymy, te szczelności, próżnia i będziemy to uruchamiać. A kurde, dzisiaj tego nie uruchomię. Zapomniałem, nie mam czujnika. No to materiał musicie czekać, aż dogram jutro.
The next day.
Ja już mam tak naprawdę Hyundai'a, słuchajcie, skręconego. Yy, troszeczkę roboty było, też szczelności, no słuchajcie, zacnie, prawie cztery godzinki, trzysetne, czyli tyle co nic. Uważam, że układ jest szczelny. Teraz tak, yy, co, na co tu natrafiłem, na jakie problemy? Pierwszym problemem to było zlanie z nowego kompresora oleju, dlatego że on jako tako nie ma korka technicznego, dlatego trzeba te cztery śrubki odkręcić i zlać go tam, gdzie jest ssanie. Zajęło mi to godzinę, trzeba było przechylić i tak dalej, i tak dalej, żeby olej zlać. Olej zlałem, słuchajcie, olej jest czyściutki, sto czterdzieści. No i zgodnie, słuchajcie, z tabelą w katalogu sto czterdzieści mililitrów wchodzi do tego całego układu. I zgodnie z tabelą pięćdziesiąt procent oleju na tłoczenie wlane, okręcone, kółkiem okręcane, kompresor, żeby się tam wszystko ładnie na, nawilżyło. dwadzieścia mamy parownik, dziesięć skrapacz, dziesięć osuszacz, jest to razem. No i słuchajcie, dziesięć procent przewody. Ciekawostką jest fakt, że między dziesięć a dwadzieścia procent czasami nie jesteśmy w stanie zlać tego oleju ze tej sprężarki, w ogóle z jakiejkolwiek, więc bierzemy, słuchajcie, widełki tych trzydziestu mililitrów na to, że może być albo ciutkę za dużo, albo ciutkę za mało, ale nie powinno to mieć wpływu na pracę naszego, słuchajcie, układu, no bo po to są widełki. Zresztą, słuchajcie, Układ klimatyzacji też nie jest, jakby tak nie patrzeć, to też nie jest nigdy zero. Wielu producentów podaje załóżmy pięćset plus minus dwadzieścia pięćdziesiąt gram. Także słuchajcie, tu nie ma zera. Tu chodzi o to, żeby zmieścić się w tych widełkach. Co mi tak naprawdę, słuchajcie, pozostało? Pozostało mi fakt spuścić azot, zrobić taką próżnię, myślę, że godzinka czasu. No i co? Pierwsze odpalenie i zobaczymy, jak to wszystko będzie chodzić. E, ogólnie tak, jakiegoś wielkiego syfu tu nie było. Ja uważam, że oni coś przepłukali, ale było mielenie. Znaczy w ogóle, kurczę, nie chcę gdybać. Nie wiadomo, dlaczego się zatarła raz, nie wiadomo, dlaczego zatarła się drugi raz. Ja to tylko mogę spekulować, wiecie, hipotetycznie. Hipotetycznie. Patrząc po prostu na ten pierwszy kompresor, zatarł się, ale zatarł się dlatego, że bo coś tam, coś tam, czy zatarł się, bo istnieje tutaj nadal jakaś usterka, na przykład w postaci spionych wentylatorów. No nic, przekonamy się. Idę po maszynę, tam się skończy próżnia, bo tam się robi jeden samochodzik. No i kurde, przyjdę tutaj, podepnę. Tu się fotkę jeszcze zrobi, zanim spuszczę azot, ile faktycznie, jakie ciśnienie było. No i słuchajcie, odpalanko! Perdziano, redziano. Żeby nie było, ciśnienie mamy równiutkie, auto nie było odpalane. Sprawdź działanie systemu A C. No dobrze, no to szlysa i odpalamy. Czekajcie, bo się aż boję. Dobra. I żeby nie było, temperatura leży. Widzicie? Dobra, zrobimy tu na zero. Odpalamy, uwaga. Dobra, szczeknął bez problemu. Dobra, włączamy sobie dmuchawę. Temperatura na minimum. I za chwilę będzie magiczny guzik. Nie wiem, czy to będzie słychać. Dobra, włączamy. O, włączyła się. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Działa, włączyła się elektrycznie i hydraulicznie. Czekajcie, może tak to okręcę. No ładnie, niecałe dziesięć. Tutaj mamy niskie, niskie. Dobra, zaraz trzeba zobaczyć, dlaczego niskie jest niskie. Zależy od układu. Wentylatory chodzą. Jeden cho-, czekajcie. Jeden chodzi, drugi chodzi, czyli tutaj mamy wszystko ok. Dobra. Niskie. Ha! Pytanie za sto punktów. Czy on, ta sprężarka jest stałym, czy o zmiennym wydatku? Czy ma zawór E C V, czy nie? M C V, przepraszam. Musiałbym to sprawdzić. Czekajcie, patrząc na kompresor. Stary.
Kurde, ona nie ma zaworu, czyli musi mieć zabezpieczenie przed zamarznięciem parownika. No dobra, a jaką mamy rurkę? Jest zimna? Kurwa, jest lodowata. Jest lodowata, ja cię pierdolę. Już chyba wiem dlaczego. O, wyłączyła się. Czyli ma ten czujnik. O, czyli działa poprawnie. Zamarza układ i się wyłącza. I teraz zobaczcie, zmienimy mu bieg dmuchawy, czyli mniej, mniejszą ilość powietrza przetłoczymy przez nasz parownik i będzie całkiem inaczej. Teraz mamy na fulla. Chociaż ta dmuchawa, wam powiem, że no dupy nie urywa, jeżeli chodzi o prędkość. Jest to samo. I w tym momencie zamarza. Żeby to potwierdzić, słuchajcie, potrzebujemy klipsy, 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 klipsy. Czekajcie, muszę się dostać do klipsów. Moment, kamerę odłożę. Dobra, mam już to. O, gazik. I zaraz zobaczymy temperaturę rurek. Bo słuchajcie, jakiś powód albo był przez złe wypłukanie, albo coś jest jakiś chochlik, albo chłopaki, no nie wiem. Dobra. Tu mu włączamy klipsika. A może ten czujnik temperatury za późno działa? Czekajcie, ustawię sobie tylko program na chłodnictwo. Moment. Nie wiem, czy to będzie widać. Dobra, teraz się wyłączyła. Tak? Nie, teraz jest wyłączona. L P idzie do góry, czy nie? Tak, L P idzie do góry. Ja mam... O, już się, ona się teraz włączyła. Dobra, dobra, dobra. I patrzcie, i ona sobie leci w dół. To jest fizyczna temperatura rurki. Ona zawsze będzie wyższa, niższa niż... Nie, ona będzie zawsze wyższa niż temperatura e, par e, czynnika. I mamy na minusie i wyłączyła się. Minus pół stopnia rurki, czyli uważam, że tutaj jest wszystko ok. Wentylatory działają, jest, słuchajcie, ok, mamy dwa biegi. Wysokie bije nam maksymalnie do dziesięciu bar. Co teraz, słuchajcie, zrobię? Grzejemy maksymalnie motor do danej temperatury, jaką możemy uzyskać. Ja myślę, że tutaj uzyskam maksymalną temperaturę do włączenia, otwarcia się termostatu i być może do włączenia się wentylatora. Chociaż tutaj tak się jak chodzą od klimatyzacji dwa. Jeżeli to będę miał ro-, rozgrzane, będę miał na maksa motor. Zrobię jeszcze raz pomiary. Wysokie H P, temperaturę L P i może jeszcze zdążę sprawdzić temperaturę skratek. I jak to będę miał, to kamerka znowu włączona i znowu będziemy, słuchajcie, działać. Także dajcie mi dziesięć piętnaście minut, bo te pomiary chciałbym Wam pokazać i je oczywiście zrobić. Temperatura mm, silniczka maksymalna Tu już mam w sobie, o, to już mogę wyciągnąć. Klimatyzacja, słuchajcie, cały czas działa. Włącza, wyłącza. Czyli e, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, sprężarka w stałym wydatku musi mieć zabezpieczenie L P, czy się to komuś podoba, czy też nie. E, dobra, Texa zmierzyła, że mam w granicach pięciu stopni. E, H P nie załącza się drugi bieg. Idzie do dwunastu, trzynastu, taką miałem maksymalne ciśnienie na H P. L P widzicie teraz zamarza, wyłączy. O, tutaj mamy temperaturę. No i tak sobie chodzi, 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 po chwili spadnie na zero przecinek sześć i się wyłączy. Ona wcześniej się wyłączyła, bo widziałem na zegarach, ale wy tego nie widzieliście, no ale dobra, kurczę. No nie uchwyciłem tego, szkoda. Ale na razie widzicie, czujnik działa dobrze. Chwilowego mamy minus jeden, więc jest jak najbardziej ok. Tu się zrobiło naprawdę gorąco. Wszystko działa jak należy. Tutaj patrzę, nic się złego nie dzieje, żadnych dziwnych dźwięków. E, co, jaki fail. Kurwa, uważajcie na tego typu kółka, bo sobie możecie nówkę, nówkę wąż, który, nie wiem, tydzień temu kupiłem, rozjebać i teraz muszę na nowo go wymienić. Niech to cholera szlag. Takie, słuchajcie, małe podsumowanie przy tej pracy. Jest ok, trzeba się namęczyć. Co trzeba, na co trzeba tam zwrócić uwagę? Z zaworki Schroedera portu H P L P są inne niż te ogólnie dostępne. Jeżeli wkręcicie, może tutaj za chwilę zobaczycie sobie zdjęcia, tam są dwa rodzaje. Jeden to z takim pełnym gwintem, a drugi z takim gwintem tam nie do końca. Jak wkręcicie, zamienicie je, to co się okaże, że przy zakładaniu samo, że, przy zakładaniu szybko złączki okazuje się, że nawet nie musicie mieć wkręcane, a ona już dopycha ten zaworek i możecie go uszkodzić. Czyli jak założycie taką szybko złączkę z tym y, błędnym, z tym złym y, zaworem Schroedera i będziecie skręcać, to go rozpiździcie, rozdupicie. Z takich jeszcze rzeczy, ta sprężarka dość nietypowa, oleju, brak korka oleju, trzeba inaczej porobić to. A, coś jeszcze Wam chciałbym pokazać. Tutaj, słuchajcie, ten kompresor, yy, który był zamontowany przy kupnie tego auta, ten drugi nowy został w fabryce, w firmie, bla, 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 ale to jest fajne. O, patrzcie. Ui, ui, ale się zerwało. Można zakręcić? No nie można. Może kiedyś sekcję zwłok zrobię, jak klient mi go zostawi. Rozkręcimy, zobaczymy, co tu się stało w każdym razie. No tu musiała być moc, słuchajcie. Tu musiała być moc. Jeżeli Wam się podobało tego typu praca, to kliknijcie subskrybuj, dzwoneczek, aby być na bieżąco, co tu się u mnie dzieje.
No i polub ten film, daj komentarz, a jeżeli szukasz takiego fachowca jak ja, który ratuje tego typu auta z różnych opresji, temat oczywiście klimatyzacji, no nie, bo żeby za ktoś mi z Power Shiftem nie wyskoczył. <laughs> Mail jest, słuchajcie, podany w intro, proszę napisać, ja odpiszę, podam numer telefonu i w ten sposób wygląda kontakt ze mną. No to co? Ja dziękuję ślicznie, że wytrwaliście do tego momentu, a jak ktoś do tego momentu dotrwał, może wpisać kupę!